Maryam mieszka w Zwickau w Saksonii, a latem 2019 roku odwiedzi przyjaciela w dzielnicy Dortmundu Lütgendortmund na kilka tygodni. Opiekuje się ona ich dziećmi, 5 i 9 lat. Prawdopodobnie jest to już ucieczka od jej agresywnego męża. Maryam nie ma pozwolenia na pobyt w Niemczech, ale prawdopodobnie w Szwecji. Prawdopodobnie jej rodzice mieszkają tam i sprzedali ją do Niemiec. Mąż Maryam ma pozwolenie na pobyt w Niemczech. Podróżuje za nią lub ją prześladuje. W nocy z 28 lipca 2019 roku dźga ją nożem w mieszkaniu przyjaciółki i wkłada ciało do walizki. Zaciąga walizkę 800 metrów na podwórko i umieszcza ją w garażu wśród śmieci. Kumpel wchodzi do mieszkania dziewczyny, widzi krew i dzwoni na policję. Brakuje dużej walizki. 30 lipca, policja zatrzymuje sprawcę w Zwickau. Daje wskazówki co do lokalizacji walizki. Policjanci znajdują ciało Maryam, na którym widnieje 76 ran kłutych i śladów uduszenia. Maryam wykrwawił się na śmierć i został uduszony sznurowadłem. Mąż zostaje przewieziony do Dortmundu. Jest również odniesienie, że para weszła do Niemiec w 2016 roku i ma dziecko, które nie mieszka w Niemczech. Być może jest to z rodzicami w Szwecji. W styczniu 2020 roku rozpocznie się proces w sądzie okręgowym w Dortmundzie. Na zdjęciu z sali sądowej, sprawca nosi bluzę z nadrukiem Give a Fuck. W lutym zostaje skazany na 12 lat więzienia za zabójstwo. Wyrok stwierdza, że zabójstwo, w którym ofiara jest narażona na tak intensywne oddziaływanie, jest bardzo, bardzo niezwykłe. Okrucieństwo nie jest jednak uznane za cechę charakterystyczną morderstwa. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i pomoc w zbudowaniu dużej bazy danych o zabójstwach dla honoru. Proszę zapisać się do naszego kanału Zabójstwo Honorowe.